Elohimowi, to byli sobie synowie władców, książęta.
Mhm. Nonsens jest. Nonsens.
Zaraz wytłumaczę, dlaczego nonsens, ale ja to powiem.
No dobrze.
A te córki to były córki Kainowe.
O, jaki jeszcze całkiem nonsens do kwadratu.
I teraz najciekawsze jest, że te córki y, przywódców, więc potomków Seta, tak naprawdę to tych, z których się potem na bank Żydzi wywodzą,
Dobrze. Aha.
y, rodziły olbrzymów. Więc pokażcie mi Żyda, który płodzi olbrzyma. Oni raczej wzrostu mało mają.
No tak, to jest olbrzymi ludzie. Nie, co to, już to nonsens w ogóle jest straszny.
A następna rzecz.
Co to za głupia koncepcja? A kto to wymyślił i na podstawie czego w ogóle?
Córki ludzkie.
Przecież na podstawie tego tekstu w ogóle nie można wyciągnąć takich wniosków.
No ale trzeba y, przyznać się do innych wniosków, które zaraz staną się oczywiste.
Mhm.
<clears throat> Te córki ludzkie to są w ogóle wszystko, co jest od Adama, jest przyjmowane jako no po prostu potomek człowieka, potomek Adama.
Tak.
Jeżeli jest Elohim, syn czy córka, to przyjmuje się, że jest to bezpośrednie stworzenie Boga. I tak Bóg mówi tylko o aniołach i o Adamie.
Tak. No tak, tak, dokładnie.
Więc skoro tak mówi, to mógł to być tylko Adam albo tylko aniołowie. Tymi...
Dokładnie, tak.
A córki to nie są córki Kaina, bo gdyby to były córki Kaina, to byłoby, że to są córki Kaina, żeby je wyróżnić.
Bo napisane córki Kaina.
A to były w ogóle córki Adama, czyli w Sioryba, czy to było po Secie, czy po Kainie, czy po innym.
Po prostu kobiety. Tak.
Czy po jakimś tam Enoszu.
Dokładnie. No, ewidentnie zdanie pokazuje różnicę między jednym, jedną grupą a drugą. Pierwszą to było jakieś stworzenia Boże, a drugie ludzie.
Ludzie mhm.
No to jest wyraźnie pokazany ten kontrast między jednymi a drugimi w tym jednym zdaniu.
Bezpośrednie stworzenia Boże, czyli mógł to być albo Adam, albo aniołowie.
Mhm.
I drugie to byli ludzie, po prostu ludzie, potomkowie Adama.
Tak. A sformułowany jest w ten sposób, żeby pokazać różnicę, kontrast między jednymi a drugimi i pokazać, że to było coś dziwnego, yy, wartego wzmianki.
Mhm.
Tak. No dobrze, więc to...
I nie, więc nie, nie mogli to być żadni synowie przywódców, bo przepraszam, ale do dzisiaj synowie rabinów nie płodzą olbrzymów, więc...
No nie, nie nazywano by ich w ten sposób, że jest wyraźnie napisane synowie Boży, dosłowne tłumaczenie, jak tylko się da, najbardziej dosłowne, tak mówi.
Mhm. I teraz mamy cztery, sześć cztery, Genesis oczywiście. Nefilim byli na ziemi w owych dniach.
Nefilim byli.
Nefilim byli na ziemi w owych dniach. A także potem, kiedy przyszli synowie Boży, znowu ci od Elohima, do córek ludzkich, tych od Adama, i rodziły im. I mamy oto oni potężni. Tutaj jest Giborim, to są olbrzymy, którzy od wieków byli potężni.
<clears throat> No.
I tutaj mamy te Nefilimy sławne. Więc yy, najpierw tu sobie źle coś zapisałam, dobra.
Dobrze mówisz wszystko. Podtrzymuj efekt, bo ludzie w napięciu czekają. Teraz się okaże wszystko.
Yy, Mamy drugi Piotra dwa, jeden, pięć i tam jest coś takiego i w Judzie jeszcze. Tutaj mamy, że Bóg bowiem nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, lecz strącił ich do otchłani, do tar- i tu jest słowo tartar.
Jedyny raz użyte w Biblii.
Jedyny raz w Biblii, a tartar to jest y, najciemniejszy kąt otchłani. Tak bym to nazwała pokrótce.
Czyli taka Polska, można powiedzieć, na, na tle Europy.
O ret.
Czyli sam środek ciemnej dupy po prostu.
To już lepiej.
Odbyt taki. Odbyt piekła.
To jest w każdym razie miejsce, którego się wszyscy bali, nawet starożytni bogowie się go bali. Tak zwani bogowie.
Można w mitologii poczytać o Tartarze, tak.
Można poczytać. W każdym razie umieścił ich tam, w tym tartarze, w mrocznym loku, lochu, aby byli zachowani na dzień sądu. Tak samo mówi Juda, że aniołów zaś, którzy w, nie zachowali mieszkania tam swojego na okręgach niebieskich, trzyma właśnie do dnia sądu w tym miejscu ciemnym. Ci synowie Boży to są aniołowie i tutaj jest dosyć...
Jest jednoznaczne. Zresztą wyraźnie są nazwani aniołami w Nowym Testamencie.
Czym przeskrobali? Przeskrobali pożądaniem ciała i przeskrobali tym, że po prostu przekroczyli granice nieprzekraczalne dla nich. To znaczy ludzie i aniołowie to są dwa stworzenia, które się nie powinny krzyżować.
Znaczy krzyżować. Ładnie to ujęłaś, krzyżować.
Krzyżować. No krzyżować.
Uprawiać miłość, prawda?
Nie no, krzyżówka i wychodzą hybrydy, no.
O, oralną też.
Ja mówię biologicznie.
A oralną?
Dobra, Becia, wracaj.
Dobrze, dobra. Pytanie jest też, czy to jest w ogóle możliwe, żeby aniołowie mogli z, z kobietami coś robić? Bo aniołów się traktuje jako niematerialne twory różne i najwyraźniej to jest błąd.
Ale zauważ, i to jest błąd. Dlaczego to jest błąd? Bo aniołowie są stworzeniami, specyficznymi stworzeniami innymi, na pewno duchowymi, ale nigdy nie mieli problemu z tym, żeby przyjąć ciało.
No, według Biblii rzeczywiście to się zdarzało dosyć często.
Po prostu pojawiali się jako ludzie, ba, siadali z ludźmi, wtrążalali jedzenie, więc nie mają problemu z tym.
Jedli.
Mogą sobie przyjmować ciało.
Musieli mieć też odbyt. Musieli mieć odbyt.
<clears throat> No dobra.
Więc sobie wyobraź, aby dzisiaj był taki, to by jego, prawda, odpadki wzięto, wsadzono w, i by była relikwia w jakimś pudełku, prawda, kupa anioła i tak dalej.
Dobra, możemy teraz wrócić do tych aniołów.
Ale jaki mieli D N A?
Nie wiem.
O, widzisz, tego nikt nie wie znowu.
No i znam takich, co mają pewne teorie i potem o nich za chwilę mogę powiedzieć. W każdym...
Dobrze, ale to jest ważny teraz temat. I Nefilim to byli ich potomkowie.
Poto- bezpośredni potomkowie tego anioła, tego Syna Bożego z kobietą.
Dobrze, i teraz tu są, nasuwają się dwa pytania. <clears throat> Pierwsze to jest, jak się do tego ma Księga Henocha, o której mówiłem, bo ona...
Nie, najpierw ja, cicho, teraz jeszcze będzie skąd ta się nazwa wzięła.
A teraz... Aha, tak.
Bo tutaj są duże takie różne perturbacje. Jedni mówią, że to giganci, drudzy, że upadli. Źródło słów od Nefal i tu czy komuś się to podoba, czy nie, od tego Nefal trzeba to wziąć. Ja wiem, że Heiser tam trochę inaczej tłumaczy, ale sprawdziłam wiele źródeł i nie można ignorować tego.
źródła. Tylko jest jedna rzecz, to jest od upadać, spowodować upadek, zniszczenie i zabić. I <clears throat> na przykład zetknęłam się z takim tłumaczeniem mądrego rabina, <clears throat> że Nefilim, tak, Nefilim to nie chodzi o to, że oni byli tymi, którzy spadli, zrzuceni zostali, jak tam chcą ci od U F O, tylko oni doprowadzali do upadku.
Hmm. <clears throat> Dla odmiany. Mhm. No to ma więcej sensu rzeczywiście.
I to ma sens, jeżeli się czyta szósty rozdział Genesis, bo on doprowadzony był ród ludzki do upadku.
No, z Księgą Henocha zresztą też, przy okazji.
Z księgą Henocha też. I Nefilim pochodzi od tego, że oni doprowadzili innych do upadku.
Nefilim to jest w ogóle liczba mnoga, przypomnę, jeżeli to pochodzi od Nefal, to to jest rzeczywiście prawidłowo skonstruowana liczba mnoga o Nefilim.
Nefal. Mhm. A jeżeli chodzi o gigantów, to jest inne słowo w Biblii użyte i ono się jako potężny olbrzym pojawia między innymi w Genesis dziesięć dziewięć, opisuje Nimroda, to jest Gibor.
Hmm.
I tych, tych takich połączeń na przykład Giberim Nefilim jest upadający mocarz, jest w Ezechielu dwadzieścia dwa siedem, więc znowu upadający.
Mhm.
Ten Giborim jest jako, <clears throat> jako olbrzymi, a ten upadający Nefilim.
Hmm.
Czyli no, nie da się, naprawdę nie można ignorować tego, tego upadania w źródłosłowie. Tylko nie to, że oni upadali, bo oni naprawdę znikąd nie spadli, tylko oni doprowadzali do upadku.
Mhm.
Oni doprowadzali do... No do czego doprowadzili pokolenia?
Dobrze, to jest ważny temat teraz, bo jeżeli to się zestawi teraz z tymi wszystkimi U F O całym, prawda, które się tu usiłuje przypisywać temu U F O, te budowle wszystkie megalityczne właśnie, to, no to trzeba stwierdzić, jeżeli się chce to przez Biblię czytać, że to nie było żadne U F O, tylko to byli aniołowie.
<clears throat> Mhm.
Czy to ma sens?
Aniołowie albo nefilimy.
Aha, albo ich potomkowie.
Popatrz teraz na to, bo to przyjmujemy, że ten nefilim to jest taka hybryda, ludzio-anioł. Więc ma trochę natury tej takiej duchowo-anielskiej, boskiej trochę bardziej od naszej, bardziej materialnej, biologicznej.
Mm. Mm.
<clears throat> I są to twory na pewno o wiele potężniejsze od nas.
Ale w jakim sensie fizycznym silniejsi, czy inteligentniejsi?
Tak, i Biblia o nich mówi, że są potężni.
No tak.
Synowie Anaka byli też nefilim, czyli olbrzymi.
Tak, to byli.
Nimrod był takim olbrzymem.
No tak, to jest ten człowiek, który pierwszy zbudował cywilizację, takie państwo, to jakby no, pierwszy zalążek państwa, czy imperium nawet, popotopową, tak.
Popotopową, popotopową. Popotopową. Bo to jest istotne. <clears throat> Ale jeżeli się popatrzy na mitologię, to takie twory masz na przykład, no, najbardziej znana mitologia grecka.
No, no właśnie, to od razu się kojarzy, nie? Że wszyscy Herkulesi i reszta.
Herkulesi to są już te olbrzymy takie.
Nefilim, półbogowie.
A <clears throat> tak. A Zeus i cała reszta hordy to są te upadłe anioły, syny Boga.
To są ci... No ma sens. Nie? I nagle zaczyna się widzieć, yy, że ta Ta grecka mitologia nie jest do końca taka durna, bo się skądś wzięła.
No ona nie jest durna.
Na to wychodzi.
I tutaj jest bardzo... Tam masz też potop przecież. O czym ludzie nie pamiętają.
No, to człowiek inaczej widzi świat. Jest po... A jest jakiś potop w mitologii.
Jest potop. A potem następni ludzie to się znowu urodzą przez rzucenie kamieni. No nieważne, ale, ale jest potop.
Nie, tam głupot jest więcej chyba niż i tak ten, ale...
Jest potop. No ale tam tą mitologię już pisali, pamiętaj kto te upadłe anioły i te nefilimy. Bo oni tam...
A ja, no ja nie wiem, kto to pisał.
Ja przyjmuję, że pewne rzeczy w tych starożytnych kulturach, przekazy, to nie są z choinki ściągnięte, tylko coś, z czym się ten ludy...
No mają jakieś źródła, a potem reszta to jest takie już science fiction bazujące na czymś prawdziwym.
Dokładnie. Teraz przekazy o tych dziwnych ludziach, olbrzymich.
Mhm.
Tak a propos, to często oni się charakteryzowali tym, że mieli sześć palców.
Właśnie też to zauważyłem, jak w Biblii występuje to o tym sześciu palcach, chyba parę razy jest wzmianka.
I w kulturach też występuje i ludy się bały tych olbrzymów. Oni nie często byli olbrzymi.
Bo dodatkowy palec to zawsze przewaga. Nie wiadomo, gdzie ci go wsadzi.
<clears throat> Myślę, że to raczej chodzi o ten gen, który był tak, w szóstym palcu, w szóstym.
W szóstym palcu.
Ale słuchaj, to chodziło o to, że czasem człowiek był normalny wzrostem, ale był y, niezwykle inteligentny, niezwykle silny i charakteryzował się tylko tym szóstym palcem.
Mhm.
Tym szóstym i sześć na przykład. O, y, ciekawą historię kiedyś y, wyczytałam o tych pozdrowieniach na przykład y, starożytnych, indiańskich, gdzie się rękę podnosi.
Mhm.
To nie <laughs> dlatego, że się podnosi, że się nie ma broni, tylko pokazuje się ilość palców, którą się ma.
O, to jest ciekawostka.
No.
To by miało sens.
Jak to usłyszałam, to tak w pierwszej chwili myślałam, co za głupota, a potem no nie, no to ma sens.
Oczywiście. To skojarzenie teraz oczywiście zaczyna nabierać sensu, wszystkie te rzeczy.
No. I tutaj zauważcie, że często w tych kulturach starożytnych, indiańskich, takich właśnie jest to gest przez podniesienie ręki, pokazanie ręki.
Tak, i przy okazji wiadomo, że człowiek nie jest kreskówką też, bo by miał trzy.
<laughs> No, dokładnie.
No.
<clears throat> Ale o tych wielkoludach to wiemy jeszcze z innych, na przykład bardzo dużo przekazów jest od Indian północnoamerykańskich.
A nie, cztery by miał. Więc człowiek może, może być tak, kreskówką, człowiekiem albo nefilim.
Mhm. Jeszcze cieniem może być.
Nie wiem, jakbyś miał trzy, to co byś był? Inwalidą.
Dinozaurem.
Dobrze, teraz już jak będziecie się pozdrawiać, to koniecznie sprawdzajcie ilość palców.
W każdym razie jedziemy dalej. Byli w Ameryce Północnej. Był w Ameryce Północnej Indianie, jest dużo przekazów indiańskich.
Właśnie, gdzie byli? Bo tego nie mamy.
Oni się bardzo bali zresztą takich ludzi sześciopalczastych i wielkoludów. Mówili o, że tam był pewien terror takich ludów.
Hmm.
Ludów całych składających się z tych olbrzymów. Tybet.
W Tybecie byli?
W Tybecie, tak. W Meksyku. I są takie przekazy Patagonów.
O.
O Patagonach to pisali jeszcze odkrywcy europejscy, że spotykali Patagonów. Patagon, Patagonia, no to jest kraina w Ameryce um, Kraina w Ameryce Południowej.
Co to są Patagony?
I tam podobno żyli ludzie, którzy mieli więcej niż trzy metry. I to tacy pływający już Europejczycy, którzy dopływali na te tereny, zostawiali informacje o takowych ludziach.
Ale no chyba koloryzowanie. Ile właśnie oni mieli wzrostu? Bo tego o tym nie ma mowy. Jest w księdze Henocha tylko wzmianka, ale ona brzmi już tak idiotycznie, że ten...
No nie, no jest napisane o tym królu Anakitów, tamten grobowiec, że ileś miał, ileś on miał wzrostu, jest napisane, nie pamiętam w tej chwili, ale ponad trzy metry.
A ile mam?
Ile tam ten miał Goliat?
No tak.
Też jakoś tak, nie?
No coś koło trzy, tak.
Koło trzech metrów. No więc koło trzech metrów gdzieś tak.
No czyli ten Henoch to już dokoloryzował gdzieś tam.
Niekoniecznie.
Bo?
Ponieważ oni mogą być różni. Weź też to pod uwagę.
No.
Poza tym pamiętaj, że synowie tych olbrzymów już mogli mieć trochę mniej.
Mm. No mogło też tak być.
Tak powiem, degenerowali się.
No dobra, ale tam dziewięćdziesiąt metrów to jest przesada, w ogóle fizyczna niemożliwość byłoby jako...
Ale tutaj, nie, tu jest znowu to, co ja kiedyś mówiłam, że my przeliczamy skalę, niekoniecznie te łokcie, te, wiesz, stopy to,
Czy mieli inne łokcie?
to my przetłumaczymy jako łokieć, a to niekoniecznie o to dokładnie o to chodziło.
No chyba, że tak.
Jeżeli chodzi o miary, to ja jestem taka ostrożna, bo to trzeba się upewnić.
No dobra.
Nie masz wzorca, to nie jesteś pewny, ile ta <clears throat> miary na oko.
Miary rzeczywiście. Miary na oko są. No dobrze, co jeszcze o tym Nefilim?
No, jeszcze mamy, że te nefilimy... Osithin Zacharia się nazywał ten gość.
No świetnie.
Ten, który <laughs> wymyślił sobie, że właśnie te nefilimy to są, przyleciały z planety Nibru i to są uf.
A czemu Nibru akurat?
A bo to jest gość, który udawał, że zna języki starożytne.
Aha.
I udawał, że odkrył różne tam dziwne malowidła, różne dziwne reliefy.
No ale to jak co to do udawania? Albo odkrył, jak odkrył to są, no jak
Ale on drukował i przedstawiał, mówił nawet skąd to ma, z jakiego grobowca, gdzieś tam.
to podaj zdjęcia, źródła.
No, tylko że na przykład nie ma nigdzie tych malowideł w tych miejscach.
A zdjęcia? No jakieś?
On często rysunki tylko dodawał, a tam, gdzie dawał zdjęcia, to dawał tak przycięte, żeby nie było, wiesz, całego kontekstu.
Okej, dobrze. No dzisiaj łatwo sprawdzić, czy coś jest wiarygodne, czy nie. No czyli tak średnio.
No, w każdym razie on twierdził, że to